Siemaneczko, ziomeczki, witajcie z tej strony Dixon. Dzisiaj mamy już szósty odcinek openingów. Od razu się przyznam, pykałam oczywiście poza odcinkiem i zobaczcie, pousuwałam resztę broni, jednak są mi niezbyt potrzebne. Czy wy to widzicie? 5 kos! Jak pewnie widzicie mnie w odbiciu, ja się bardzo cieszę. Nawet bardzo. Prawda. To była moja pierwsza kosa. Jest to kosa lekko używana. Widzicie pewnie. Spuściłam roletę, żebyście lepiej widzieli. Jest to kosa lekko używana, ale mało kosztuje na Steamie. Potem mamy oczywiście tygrysa. Tiger Tooth. Jest także lekko używana, ale za to kosztuje już 156 euro. Potem mamy karambita. Takiego ładnego karambita, proszę bardzo. Fabrycznie nowa, 450 euro. Najdroższa kosa, jaką zdobyłam. Teraz przed chwilą zdobyłam fabrycznie nowy karambit Boreal Forest, która kosztuje 400 euro. No i ostatnia, czyli ta czerwona, piękna broń, a dokładnie nóż, jest lekko używana, niestety, ale kosztuje 400 euro. Otwieraliśmy tę skrzynkę. Otwierałam już bardzo długo, mieliśmy 160, to jest 188 skrzynka. Miejmy nadzieję, że coś fajnego wypadnie jeszcze przy Was. Ja się tak jarałam tymi dwoma kosami, że potem zaczęłam żałować, że nie zdobyłam tego na odcinku. Przeleciała oczywiście. Ale jest StatTrak. Jest StatTrak. Nie bierzemy jej, nie przyjmujemy. Przyjmujemy tylko kosy. 23, nieźle. A, i chcę wam pokazać moje statystyki. Wszystkie pieniądze wydane. Widzicie, to jest różnica 200 euro. Różnica 200 euro to jest naprawdę mała. Wystarczy, że teraz dropnę jakąś kosę, która będzie kosztować przynajmniej minimum 300 euro albo 400, tak jak mamy tamte. I od razu wyrobimy się na prostą. Najlepiej było, jakbym jeszcze dwie zdołała trafić kosy. To bym w ogóle już była bogata. Te dwie kosy po 400, czyli to jest 800 euro, bardzo mi pomogły. I to widać w moich statystykach. Więc jest dobrze. Kosa przeleciała, Jaguar przeleciał. I co dropniemy? Oczywiście niebieskie. Wiedziałam. Okej. Oczywiście reklamy, to jest oczywistość. 195. skrzynka. Jaguar przeleciał. I to będzie oczywiście, że niebieskie, bo cóż innego. No dobrze, może 196.
Nic ciekawego. Znowu Mac 10 ultrafiolet. Czerwonka przeleciała, różowa przeleciała, fioletowa przeleciała i będziemy mieli niebieską. Mówiłam. 198 skrzynka. Przedprzedostania. Niestety nic nam to nie dało, ale może przedostatnia skrzynka, 199. Przed dwójeczką może coś nam Gaben dropnie. Jednak nie. Jednak nas nie lubi. Powiedział. Dixon, trafiłaś już dwie kosy, to ci wystarczy. Wystarczy mi, jak mi dasz jeszcze jedną. Jaguar przeleciał. A my będziemy mieć fioletowego Glocka. Fajnie. 200 skrzynek otworzonych. No to może teraz zabierzmy się za jakąś inną. Weźmy Chroma Case i otwórzmy sobie 10 chromeczków. Nie zaczynamy za dobrze. Oczywiście reklama, bo to jest oczywistość. Wszędzie te reklamy się wtryniają. Mnie też to bardzo denerwuje, was tym bardziej. I Star Trek Glock. Super. 55 centów dla nas. No dokładnie dla mnie. Grotto! 40 centów. Fajnie. No i nic ciekawego. Jadę dalej. I grotto! Super! 7 centów. Świetnie. Może kosa? Nie. Myślałam, że znowu będzie grotto, a tu jednak coś innego. Jednak patrzcie, no. No daj mi kosę, chroma, proszę. Ja pierwsze chromy jakoś nie trawię, nie wiem dlaczego. Dla mnie to ta zielona skrzynka jest najlepsza. Dwie kosy w niej dropnęłam, praktycznie aż cztery. Piątą trafiłam w innej skrzynce, nawet nie pamiętam w jakiej. No głupie reklamy, nie chcę żadnego hotelu w Warszawie, idź mi. Kosa. Na szczęście już pierwsza kosa wyleciała, naprawdę tak powiem. Tak to w ogóle nie widzieliśmy żadnej kosy. Okej, 40. skrzynka. No proszę. Co? Chyba cię pogięło.
Grotto! Świetnie, naprawdę. Dobra, jedziemy, 50 skrzynek otworzymy. Oj, oczywiście kosa minęła. Wszystkie bronie bardzo dobrze minęły, a ja oczywiście dostanę Mac 10. Super. Pewnie widzieliście, bateria, tak. Nie wiem, czemu jest podłączony, jakoś nie chce się ładować i to mnie wkurza z powodu, że mama mówi, że ty za dużo grasz w ogóle i dlatego on się nie psuje. Inne gadanie. 7 centów, świetnie. No daj mi kosę, jak z chromy dostanę kosę, to wszyscy będziecie zadowoleni. Mac 10. Dzięki. Naprawdę. 45. skrzynka. Poproszę kosę. Chcę kosę i o nic więcej nie Gejbel. Kurde. Idź mi z Włocławku, czy Wrocławiu tam było, nie wiem. Ja chcę kosę, no. Albo tą piękną broń, co tu była, no. Nie, nie, ja muszę dostać jakieś dziadostwo. Star Trek Glock. Świetnie. Po prostu bombastycznie. Naprawdę. Dzięki, Gaben. Dzięki. Przedostatnia skrzynka. Proszę o coś ładnego. Fioletowe. Dzięki. Okej, 50. skrzynka. Teraz będzie coś dobrego. Nie czuję tego, ale miejmy takie przeczucie. Fioletowe. Nie no, naprawdę, postarałeś się. Dobra, weźmy CSGO 2, weź to, że to jest drogie, otworzymy sobie 10 skrzyneczek. Kosa. O, USP Serum tu było, no. Kurde, nie chcę żadnego hotelu. Idź mi. Głupia reklama. Nienawidzę reklam. Serum. Ile? Bardzo dobre. 4 euro dla nas. Oczywiście na początku kosa, bo to jest oczywistość. Dobra, jedziemy dalej. 35. chyba skrzynka to była. Nawet nie zauważyłam. I oczywiście nic ciekawego się w tej skrzynce nie dzieje.
Czerwonka i różowe przeleciały. Okej, jedziemy dalej, nawet nie patrzymy na nic. Jedziemy dalej. Fuck, jaj, naprawdę fajnie, naprawdę, super. Ściesła skrzynka. Kosa, no nie. <laughs> Nasza ostatnia skrzynka. Cóż, na odcinku się nie udało. Ale jak sami widzicie, poza odcinkiem jednak kosy dropnąć umiem. Dzięki za oglądanie, jeżeli Ci się spodobało, możesz lajknąć ten filmik i zasubskrybować mnie, mój kanał, żeby widzieć więcej oto takich właśnie pięknych kos, które tutaj w tym oto grze dropię. Cześć!